My jesteśmy naprawdę narodem wszyscy, nie tylko, że jakaś jedna partia, jedna grupa. My jesteśmy Polakami, my jesteśmy narodem.
My, naród.
We the people.
Ciągle jesteśmy w stanie się zebrać, że coś nas łączy, że jesteśmy mimo tego wszystkiego uśmiechnięci, uśmiechamy się do siebie nawzajem. Myślę, że to jest ważne, to nas podtrzymuje.
Ja osobiście protestuję przeciwko wszelkim sposobom oceniania ludzi ze względu, osądzania ludzi przez, ze względu na ich pochodzenie, na to, w co wierzą, jakie wyznają poglądy i szufladkowania na tej podstawie do określonej grupy.
W dalszym ciągu nie zgadzamy się z tymi ustawami, które zostały wprowadzone, a po drugie też wyrażamy solidarność z Lechem Wałęsą.
Lech Wałęsa bohater, na zawsze, od maleńkiego.
Dla mnie Lech Wałęsa jest po prostu takim symbolem wolnej Polski.
Ja nie zmieniłem stosunku do Wałęsy. Ja go znam osobiście, byłem na strajkach w stoczni, więc mam jakby osobisty stosunek. Jest to, uważam, człowiek, symbol, który no, był tym, który jednoczył nas w latach osiemdziesiątych. I jeśli jesteśmy dzisiaj w wolnym kraju, demokratycznym, to jest także jego duża zasługa.
Byłem pod sądem, kiedy go wynosili po zarejestrowaniu związków. To był chyba osiemdziesiąty rok. Ale byłem na wtedy Świerczewskiego. Szedłem i wynosili go na rękach robotnicy po zarejestrowaniu wniosku.
Jest jedną z najważniejszych postaci w kraju. Jest tą postacią, która, no, bez której nie byłoby chyba wolności w Polsce. Myślę, że wielu ludzi sobie nie zdaje z tego sprawy.
Takie burzenie mitu z premedytacją. Życiorysu Wałęsie nikt nie zburzy. On go sam stworzył. I myślę, że jest konsekwentny. Pokazał, że życie nie składa się z prostej drogi, tylko z zakrętów. On te zakręty pokonał.
Każdy, kto broni wartości wspólnej konstytucji, może powiedzieć: my naród. I my dzisiaj mówimy: my naród.